Dzień dobry, witam Was. Zapraszam do rozkładu na lipiec. O miłości, o relacjach, o związkach, tym razem dla trygonu ognia, czyli zrobimy sobie baran, lew i strzelec. Co tutaj dla Was, dla tych um, słuchaczy? Jakie energie, jakie informacje dla Was ważne na ten czas, na najbliższe dni, tygodnie, takie, które mają Wam pomóc, mają Wam poradzić, ułatwić poradzenie sobie z czymś, odnaleźć się w czymś, ułatwić zrozumienie danej sytuacji, no i wyruszyć dalej w swoją dalszą podróż. Pamiętamy, że to też mogą być takie informacje mówiące o czymś, czego na przykład chcemy uniknąć, gdyż no, karty stawiamy właśnie w takich kwestiach, aby nam pomagały. One za nas niczego nie robią, nie czarują, nie zmieniają, więc wiedzcie o tym. Dobrze, ja zaczynam od barana. Co tutaj dla barana? Jedziemy z tym tematem. Baran w lipcu, jakie energie? Dużo czekania, dużo takiego jakiegoś rozkładania czegoś w czasie, ale czekasz, czekasz, doczekasz się jakiegoś ciepełka. No wiesz, takiego nie to, że tylko ze słońca, ale też wokół ciebie jakiś zapłon nowego początku. A, coś takiego jakby się tutaj pojawia, co mnie ma rozgrzać, co mnie ma rozpalić, zaprasza mnie do takiego tańca letniego. Bardzo ciekawie. Tak sobie tutaj z dali obserwujesz tą sytuację, zastanawiasz się, jak się to będzie rozwijać, w którym kierunku pójdzie ten taniec kochanków. Wyzwaniem dla ciebie jest sobie w tym wszystkim siebie odnaleźć, odnaleźć to, czego potrzebuję, co ja lubię na ten moment. Ważną też um, może decyzję podjąć albo tak się nad czymś skupić i zweryfikować to, wsłuchać się w głąb siebie. Ważne kwestie się tutaj będą rozstrzygały i dla Ciebie właśnie takim mm, celem w tym miesiącu może być opowiedzenie się, określenie się odnośnie jakiejś relacji, jakiejś osoby, bo on na Ciebie czeka, aż Ty coś powiesz, aż Ty coś zrobisz, Ty też możesz wyczekiwać. Co też on zrobi w moim kierunku? Tu jest taka świeżoneczka, taka ciekawość, takie wiesz, e, kręcanie, podkręcanie, co, mm, Jak to będzie z nami, jak to na początku? Walczy też serce z rozumem. Zastanawiają się, które silniejsze mogą być takie, e, takie przepychanki, co, co jest ważniejsze, to co ja czuję, czy coś, żeby dobrze wyglądało, żeby grało jakoś w tym moim życiu, żeby było dobrze odebrane i mi służyło. No, to ja się tutaj wsłucham, ja się tutaj zastanowię i podejmę ważną, mm, może decyzję, ale tak jakby nie od razu, muszę się z tym przespać, muszę troszkę odłożyć coś w czasie. Też czekam, aż on mi odpowie, ma mi na coś odpowiedzieć. I, mm, bo ta jego informacja, jaką dostanę zwrotną od niego, jest dla mnie bardzo ważna. Ja się wręcz jej nie mogę doczekać, tak, stał, tak sobie stąpam z nóżki na nóżkę, tu jest tak, że chcę wiedzieć, chcę wiedzieć, no dobra, ale poczekam. No, to takie się rzeczy zadziewają. Niektórzy jakby czekali dosłownie na jakieś oświadczyny, na jakąś taką deklarację tej drugiej strony, aż ona się opowie, że tak, przemyślałem sobie, tak chcę być z tobą i wiem, że to będzie dla nas dobrze, jak sobie teraz będziemy tworzyć, budować i e, rozwijać ten nasz związek. No. Ale też em, jest taka energia, jakby gdzieś przemawiał tutaj głos rozsądku, który nakazuje z niczym się nie spieszyć, bo nie ma się co spieszyć. A przyjrzałaś się wszystkiemu? A zastanowiłaś się nad tym wszystkim? A przeanalizowałaś sytuację? Rozważyłaś wiele aspektów? Czy tylko tak ślepo stoisz, czekasz i bardzo chcesz, żeby ci odpowiedział? Wykorzystaj ten czas, em, zrób w nim coś dla siebie. Popatrz pod kątem siebie, dla swojego dobra na tą całą sytuację, bo może się okazać, że chcesz zmienić zdanie, że inaczej zdecydujesz, że będziesz chciała innej drogi, że dokonasz innego wyboru, czego oczywiście w tym momencie jeszcze tak nie jesteś świadoma. Ale karty mówią, nie spieszymy się, nie spieszymy się, bo to jest nie, nie popłaca, niepotrzebne nam to jest. Ty czekasz na miłość, chcesz być kochana, chcesz zbierać owoce tej miłości, chcesz, żeby było bardzo fajnie. I tutaj są na to oczywiście jak najbardziej e, możliwości, że tak się stanie, ale e, może idzie jakaś taka fala, która ma ocieplić też jedno z Was, bo mogą być w Was troszkę różne takie energie, jakby jedno takie fruwające, odrywa się od ziemi, zalane miłością, już skąpane, ugotowane, a drugie bardziej wyważone, bardziej chłonne, e, mówiące o tym, że jeszcze nie czas, że chwilę pomyśleć, chwilę się zatrzymać, nie wiem, czy to dobre, wiesz, takie są, jakbyście byli trochę w dwóch różnych stanach, ci kochankowie, którzy mają ze sobą tańczyć, mają ten taniec odbywać i oni tak jakby trochę innym rytmem grają. I tu chodzi o to, żeby Jeden rytm wspólny znaleźć, więc to, które jest szybsze, zwolni, będzie się zastanawiać, żeby tutaj nie zostać no, jakimś takim pokrzywdzonym, straconym w tej, ym, tej sytuacji. Więc jest taka roztropność i rozwaga, e, która mm, spowolni emocje, spowolni to serce, ażeby ono e, mogło złapać oddech, bo serce się rozbujało. Dobrze. Co my teraz robimy? Teraz będzie lew. Co dla lwa w lipcu, jeśli chodzi o miłość, o relacje, o związki, o te sprawy partnerskie. Ale Wam piecze, ale przygrzewa, totalnie gorące lato, bardzo namiętne, bardzo pasjonujące, tutaj się wyłania. A, wyłania się z wody, wyłania się w ogóle przed Wami gdzieś na horyzoncie osoba, która niesamowicie kusi, niesamowicie prowokuje, rozbudza moje emocje, moje namiętności, pożądania. Robi mi się gorąco, robię się taka rozogniona, a jakby otwieram się bardzo na życie towarzyskie, na świat, imprezki, te sprawy. No idziesz na imprezkę. Na pewno idziesz na niejedną. Jeszcze ktoś cię na nią może zaprosić, albo jak cię nie zaprosi, to ty idziesz mm, z koleżanką. Ale jak on tam w ciebie wlepia wzrok, jaki on na ciebie nabiera jakiś taki smaczek, jakąś taką energię, takiego, wiesz, polowania, jakiś myśliwy. Uwaga, uwaga, i tu zapalają się czerwone światła dla tej grupy. Zastanów się, zatrzymaj się, ochłoń. Nie wskakuj od razu, nie rób tego, bo tu grozi porażeniem, grozi tutaj uderzeniem mocnym, gorąca, takim prądem cię może potarpać i jeszcze emocjonalnie złapać miłośnie. A on co? Przyszedł na imprezę, ale przyszedł bez kogoś. On ma kogoś, ktoś tu ma kogoś, jest jakaś energia trzecia, jest jakieś, mm, jakaś sytuacja z dodatkową osobą, e, może być kwestia nawet rodziny, ale on przyszedł, bo on taki jest przygodowy, poszukiwacz na twojej drodze. Przygodowiec taki. Sam nie wie, co ma ze sobą zrobić. Szuka spełnienia, chce jakiegoś ukojenia, czułości, przytulenia. Wszystkiego chce, co fizyczne. Ale skąd to się bierze? Nie tylko z jakiejś jego wygłodniałej fizyczności, z czegoś, co ma niezdrowe, niezaspokojone mm, W sobie, w swoim życiu. Uważaj, bo masz zagrożenie toksyczną relacją, która nie daje szczęścia, która nie gwarantuje mm, takiego, e, takiej stabilności, spokoju. I twoim wyzwaniem jest oprzeć się miłości, oprzeć się uczuciu, bo tutaj może być poczucie, ojej, spotkałam bratnią duszę, no po prostu wpadłam jak śliwka w kompot, ugotowało mnie, rozłożyło mnie na łopatki, głowę straciłam. Nie. Tak może być dla niektórych z Was. Tu jest jakaś mm, sytuacja bardzo spontaniczna, mocno energetyczna, z takim wabikiem, z takim mm, akcentem, aż tak mi, nie wiem, skóra cierpnie, dreszcze mi przechodzą przez całe ciało. Ojej, zakochałam się, spotkałam swoje marzenie, pragnienie, jakaś moja fantazja. Ta druga strona może też dostać takiego rozumu, takiego, wiesz, za zagubienia się w tym wszystkim, bo jakie to wszystko ładne, jakie kuszące, jakie piękne, seksowne, kolorowe, oj, wszystko. Nabrzmiałe jest wszystko. Tylko się nie zakochaj. Przestrzegają przed tym karty, bo to grozi Wam poczuciem e, no niepokoju, zagubienia, niestabilnością, bo to może być przelotne, prze takie przechwilowe. Rozpędzony wpada tutaj, taki sam nie wie już, co ma ze sobą zrobić i tutaj stukają się kieliszeczkami, wesoło, miło, bawią się, celebracja, wszystko super, ale on gdzieś wraca, on gdzieś idzie, on ma inne osoby, inny świat, ma zobowiązania, popsuł sobie głowę tobą, spotkaniem z tobą, ty też sobie psujesz głowę, więc uważaj, wiesz to wcześniej, nie psuj sobie głowy tym kimś, bo on albo będzie próbował tutaj e, zaspokajać jakieś swoje takie puste żądze, albo będzie uciekał od swoich problemów, od braku miłości, od niemiłości w swojej relacji, jest, sam nie wie, czego chce i sam nie wie, gdzie może osiąść, bo nie za bardzo może osiąść. A się może narobić takiego rumoru pomiędzy wami, bo naprawdę tu jest energia takiego wow, takiego zagrożenia, że wpadniemy sobie w oko, wpadniemy na siebie, do siebie i zostaniemy na dłużej, będziemy chcieli zostać chwilę, że nas może zatrzymać, więc wyzwaniem jest dla Ciebie uspokój się, zatrzymaj się, rozważ to, ustal z nim coś, bądź świadoma ryzyka, bądź świadoma konsekwencji dla Ciebie emocjonalnych, jakie to wszystko ze sobą niesie, żebyś to wcześniej wiedziała i po prostu wykorzystaj te informacje, zrobisz jak uważasz, ale tu jest takie powiało romansem i zwala z nóg. No, wystarczy. Uff, to było mocne. No i co? I strzelec nam został. Dobrze, strzelec teraz.
Strzelec. Co tu będzie u strzelca za energia na lipiec, jeśli chodzi o miłość, relacje? No ból głowy, tak jakby z tego gorąca, tego lata, jakby tutaj coś wszystkim tak uderzało mocno do głowy, jakieś takie wibracje, przygody. Co ja mam teraz robić? W konflikcie jakimś się znajduję. Bajzel sobie tworzę, powstaje mi na drodze jakieś, mm, jakaś sprzeczność. Strzelec uważa na romans. Uważa na, e, na ten dylemat, który ma, bo mam ból głowy od tego, co ja mam z tym zrobić, jak się zachować, którą wybrać z dróg, jakie mam działanie teraz wykonać, bo za bardzo nie wiem, co zrobić, więc co będę robił, będę gdzieś tam się chował, unikał, przeciągał coś w czasie, odciągał, bo nie wiem, co zrobić, bo to jest tak. Albo się Wam ktoś oświadczy i będzie chciał wszystko na poważnie, szybko, a Wy nie chcecie tak szybko, Wy nie chcecie na poważnie i tu jest problemik. Albo Wy macie już kogoś, z kim jesteście w jakimś waszym świecie, w jakimś waszym uporządkowanym życiu, a tu nagle BUM! Pojawia się jakieś takie serce mi się ruszyło, serce mi się obudziło, ktoś mnie pobudził, ktoś mnie rozbudził, ktoś przyszedł, napełnia mój kielich i zaprasza mnie, żebym się tutaj napił, napiła, żebyśmy razem pili, cieszyli się i w głowie mi się to wszystko nie mieści. Co ja mam teraz zrobić? Wyzwaniem dla Ciebie jest ogarnąć tą spontaniczność, tą e, taką energię chwili, tego życia właśnie, wiesz, takiego pod wpływem lekkości, emocji, tego takiego reagowania od już pod wpływem danego, nie wiem, uroku, danej e, sytuacji, poradzić sobie z tym, przyjąć to na klatę jakieś takie wyzwanie, jakąś nowość, młodość, świeżość, wiesz, takie narodziny czegoś i co ja teraz z tym zrobię? Teraz to sobie naważyłem. Pamiętaj, wszystko, czego tutaj naważysz, będziesz musiał wypić. A kielich masz już gotowy, kielich masz w ręce.
Będziesz miał go czym napełnić, jeśli wykonasz niewłaściwe ruchy, jeśli ty nazbiera, bo karma nie śpi, sprawiedliwość przyjdzie, przyjdzie, wyrówna. I to karty chcą ci powiedzieć, że możesz znaleźć się w dwuznacznych sytuacjach. Możesz próbować ciągnąć dwie sroki za ogon, bo tak się coś wydarzyło. Może być konkurencja, rywalizacja, może być więcej zainteresowanych, starających się o jedną osobę i tutaj tak się robi, no, walecznie. Ale co z tym wszystkim zrobić? Tutaj jest oczekiwanie. Ty masz się wypowiedzieć, masz dokonać wyboru, a ty pokazujesz taką minę, taką postawę, że ty nie wiesz, co masz zrobić, nie wiesz, jak się zachować, nie wiesz, jakiego wyboru masz dokonać, nie wiesz, co, co z tym wszystkim mam zrobić, jak ja jestem taka, taka nieokreślona. To bym chciała, tego mi żal stracić, tu bym chciała wejść. W ogóle to tak, porządek miałam, spokój jakiś w sobie, a teraz ktoś ten spokój mi zaburza, coś, co za piorun mi tutaj wskakuje. Był spokój, spałam sobie, odpoczywałam, wiodłam takie życie, takie stabilne, takie w jednolitym takim ruchu jakimś się tak poruszałam, się tak, no wiesz, tak płynnie. A tu nagle zadziewa się jakieś, nie wiem, takie przyspieszenie, taki rwetes. On przychodzi, pojawia się na mojej drodze, mężczyzna się pojawia na drodze kobiety, każe jej wybierać, chce się z nią napijać, chce się z nią cieszyć, przytulać. Taki uczuciowy człowiek, taki ma uczucia, potrzebuje też miłości, zwraca uwagę na, na te sfery sercowe, uczuciowe, zaangażowanie i bałagan, i napięcie, i konflikt. I co ja teraz mam zrobić? No to karty mówią, chyba sobie trochę posiedzisz, pomyślisz, wsłuchasz się w siebie, może będziesz wiedziała, co zrobić, bo, yy, no bo masz, yy, masz tutaj wyjście, zawsze można coś zrobić, zawsze jest jakieś wyjście z każdej sytuacji, tylko taka decyzja będzie należała do ciebie, jak się w tym wszystkim zachować. I przez pewien czas to którejś z Was może być takie cichociemne, tak uciekać od decyzji, od jakiegoś takiego oficjalnego pokazania się w świetle dziennym, od ujrzenia czegoś w jasności, w prawdzie, czegoś może ja nie chcę wiedzieć, bo mi tak dobrze, może nie przyjmuję wszystkich informacji. W ogóle zwróćcie uwagę na aspekty tajemnicy, niedoinformowania, niedopowiedzenia czegoś, niejasnych kwestii, niezrozumiałych dla Was w tym wszystkim, bo od tego może się mm, tworzyć taka zawiłość, takie skomplikowanie tej relacji, jakiejś sytuacji wokół tych kochanków, bo tu jest energia bardzo energetycznych kochanków, którzy tak się zatrzymali za so-, na sobą, na sobie, tak w, w siebie wpatrzyli się i nie wiedzą teraz, co z tym mają zrobić, jak się mają tutaj zachować. Zaprasza cię coś nowego, pojawia się w twoim życiu, wskakuje po prostu od tak. Czy ty jesteś na to przygotowany, czy skorzystasz z tej, z tej energii takiej bardzo żwawej, to będzie zależało od ciebie, ale weź pod uwagę to, że spałaś sobie gdzieś tam, był ten ruch stabilny, był spokój, była cisza, nagle wpada coś, co powoduje totalny rumor, pobudzenie, rozbudza mnie, rozbudza siebie i my nie wiemy, dokąd to nas doprowadzi, ale smakuje nam bardzo ta woda. Ta woda ma taki specyficzny smak i trafia wprost do naszych serc, więc uważaj też, co pijesz, z kimś, co pijesz, czymś cię częstuje, w jakich okolicznościach się mm, spotykacie. I od samego początku w tej relacji zwróć na równowagę, zwróć uwagę na równowagę, czy tak dobrze jest, że ty dajesz, czy potrafisz przyjąć, czy masz co przyjąć, czy on też ci daje, czy sobie dajecie nawzajem i bierzecie od siebie, przyjmujecie. Bo tu można zrobić wiele, można znaleźć różne wyjścia z tej sytuacji, tylko trzeba sobie wiedzieć, czego tak naprawdę chcę, co będzie dla mnie właściwe, bo dużo się dzieje. Dobrze, dziękuję za uwagę i do usłyszenia.